Dzień dobry, dzień dobry, tutaj Pati z Londynu.
I Doris z Gdyni.
Dzisiaj witamy się z Wami sylwestrowo. Mamy nadzieję, że wszyscy jesteście w szampańskich nastrojach i że wszyscy wejdziemy w nowy rok z nową, fantastyczną energią.
Co ja mogę powiedzieć tylko tyle, że dzisiaj piję wasze zdrówko.
E,
I życzę, żeby spełniły się marzenia.
Dokładnie, ja też, ale toasty to na końcu, chyba że wypiję wszystko przez odcinek. E, co, Doris, popijasz?
Chciałabym powiedzieć, że prosecco, ale niestety jest to woda gazowana.
E,
A ty, Pati?
ja, ja mam ten napój, co dodaje skrzydeł. Także będzie dzisiaj odlotowy odcinek. O, no. Czy przesadziłem, bo odpuściłem Sylwestra u siostry, która nie chce mieć dzieci? W zeszłym tygodniu organizowałem u siebie święta Bożego Narodzenia dla rodziny. Ja mam trzydzieści trzy lata, e, mam z żoną dwuletnie dziecko. Co roku święta odbywają się na zmianę u siostry, rodziców lub u mnie. Jedna osoba organizuje Wigilię, druga święta, trzecia Sylwestra. W zeszłym roku moja siostra, która głośno deklaruje, że nie chce mieć dzieci, kupiła psa. Kocham moją siostrę, ale bardzo się od siebie różnimy. Kiedy urodziło mi się dziecko, nasza relacja trochę się zmieniła. Ona toleruje mojego syna. Nigdy się nim nie opiekowała i ja też nigdy o to nie prosiłem. Mój syn jest obecny na wszystkich rodzinnych spotkaniach, co moją siostrę irytuje. Moja siostra stała się klasyczną psią mamą. Typ, u którego świat kręci się wokół psa. Ja nie mam psów i szczerze mówiąc nie chcę przebywać w ich towarzystwie. Nie chcę już też ich też w swoim domu. Siostra chciała przyprowadzić psa na święta. Ja powiedziałem nie. Pies jest dobrze wyszkolony i ogólnie w porządku jak na psa. Po prostu nie chciałem go ani w domu, ani nawet na podwórku. Zgodziła się i zostawiła psa w domu, ale była z tego powodu niezadowolona i dała mi to odczuć kilkukrotnie. Dzień przed Sylwestrem powiedziała mi, że dzieci nie są miłe widziane w jej domu. Byłem tym zaskoczony i zapytałem dlaczego. Odpowiedziała tylko, że będzie alkohol. Wszyscy pijemy, przychodzą też znajomi rodziny. No i że nie jest to odpowiednie miejsce dla dwulatka. Ja i żona i tak planowaliśmy zostać tylko do dwudziestej drugiej, a potem wrócić do domu ze względu na dziecko. Zmieniliśmy plany i zdecydowaliśmy się w ogóle nie iść, respektując życzenie siostry i zostawiając dziecko w domu. Poinformowałem ją o tym pół godziny przed rozpoczęciem imprezy.
Potraktowaliśmy ten wieczór jak każdy inny. Nawet nie dotrwaliśmy do północy. O dwudziestej trzeciej zauważyłem nieodebrane połączenia od niej, ale nie odebrałem. Zasnąłem, a zaczęły przychodzić wiadomości. Nazywała mnie dupkiem, wyzywała mnie od hejterów psów. Pisała, że byłem chamski, bo nie przyszedłem na imprezę. Twierdziła, że to bzdura, że kupiła prezent świąteczny mojemu dziecku, a ja nie kupiłem nic dla jej psa. Lista pretensji była długa. Ewidentnie była pijana. Próbowałem do niej zadzwonić, ale nie odebrała i dostałem es em es a. Nie odbiorę dupku. Więc, czy jestem tym dupkiem i czy przesadziłem?
Ym, no alternatywę na jakby organizowanie całej tej imprezy siostra miała dobrą, bo jakby argument będzie alkohol, dwuletnie dziecko, dobrze, żeby ich nie było.
No.
Powiedziałabym, że pomyślała o tym. Co do wyzwisk brata, no myślę, że ciśnienie jej zeszło, jak wypiła sobie parę lampek e, alkoholu, to po prostu odpięły jej się wrotki i powiedziała bratu, co o nim myśli. To jest takie dla mnie dwuznaczne z tym dupkiem, szczerze mówiąc. Trudno mi się jest postawić akurat w tej sytuacji po jakiejkolwiek ze stron. No bo z jednej strony, wiesz, skoro ona ma wychowanego psa, to co ten pies pewnie, nie wiem, poleżałby na korytarzu, co on robi temu, co to ten pies jemu zrobi. Z drugiej strony, <laughs> no, ona kupiła prezent dla dziecka, a on dla jej psiego dziecka nie kupuje. U nas się kupuje dla zwierząt jakieś tam.
Mhm.
Yy, teraz akurat tak nie mamy, ale no kupowaliśmy zawsze jak, jak, jakiś tam smaczek czy coś. Takie złośliwe po prostu rodzeństwo, nie wiem, jeden drugiemu przytyka. No, nie porównuje się dziecka do psa, tak? Bo to nie jest to samo. Ale zdaję sobie z tego sprawę, że jak ktoś nie chce mieć dzieci, a wybiera zwierzęta, bo często też tak jest, to też to jest okej, więc, ym, więc tak chyba po środku dzisiaj zostanę.
<laughs> Wiesz co, ja myślę, że, że w ogóle tak, trochę w ogóle beznadziejna sytuacja na zasadzie takiej, taka w ogóle niepotrzebna, bo okej, ja rozumiem nawet, że jej trochę było przykro, że nie dostała, mm, że jej psiecko, bo to się tak mówi teraz, nie? Psiecko. No, ale tak, właśnie tak się mówi, że nie dostało tam żadnej zabawki, bo myślę, że to nie jest problem, to też nie jest jakiś wielki wydatek, ale dobra, już odejdźmy od tych świąt, bo już święta za nami.
Dlatego to nie lubię akurat. No.
E, Ale jeżeli chodzi o tą imprezę sylwestrową, myślę, że trochę po chamsku jednak siostra zrobiła, dając im znać na ostatni dzień tak naprawdę, że impreza jest bez dzieci. No bo to wiesz, no z jednej strony, okej, ja rozumiem, że nie chciała mieć tych dzieci, ale chyba miała wystarczająco czasu przez cały grudzień czy listopad, skoro wiedziała, że to ona organizuje tego Sylwestra, żeby dać im znać, no bo jednak e, no jeżeli chcieliby przyjść, no to musieliby zorganizować opiekę, wiadomo, w Sylwestra w ogóle w tym okresie świątecznym jest dosyć ciężko, e, ale e, no słabo, że dała to, zostawiła to tak trochę na ostatnią minutę, nie?
No ale to on przecież, Pati, po-, pół godziny przed imprezą powiedział, że nie przyjdzie.
Tak, bo ona im dała na ostatni, ona im dała parę godzin prędzej znać, że dzieci nie są mile widziane u niej w domu, przez to, że on powiedział, że nie chce psa.
Mile widziane, ale niekoniecznie, że całkiem <laughs> niewidziane.
Doris, a co to znaczy? Jeżeli ktoś ci, jeżeli ci powiem, Doris, nie jesteś mile u mnie widziana, to co, i tak przyleziesz?
Jak masz alkohol, to tak. Nie no, jakby kumam to, nie?
No.
Ale też oni się takie stare dziadki zachowują. Mamy dziecko, nie dotrwaliśmy do dwunastej. Jakby ten brat mnie irytuje chyba po prostu <laughs> tej historii takiego cierpiętnika i to, że no mamy dziecko, to w ogóle... No to po prostu trzeba było od samego początku mówić, że wiesz, my nie przyjdziemy, no bo idziemy spać o dziesiątej.
Mhm. No ale on powiedział, że nie przyjdzie.
Mm.
Nie, no wiesz co, myślę, że akurat to, że chcieli wyjść o dziesiątej jest spoko dla wszystkich. No bo wiesz, potem kto tam chce sobie wypić kolejną lampkę szampana, powiedzmy, no to nie musi już się, wiesz, przejmować też tym, że gdzieś tam jest dziecko w tle, tak? No i też mi się wydaje, że rozważna decyzja z ich strony, bo z jednej strony, wiesz, no gdzieś tam chcieli się spotkać z tą rodziną, no bo to nie jest tylko siostra i oni, to tam jest ta cała rodzina, no ale z drugiej strony, no nie chcieli też, ja to tak odebrałam, że nie chcieli jakby zawracać tą swoją całą otoczką głowy reszcie imprezy. Ja to przynajmniej tak odebrałam tą historię.
Dla mnie dwumiesięczne dziecko śpi o godzinie dziewiętnastej albo dwudziestej, więc jakby teraz się rozburza się za
Dwuletnie. Dwuletnie. Doris, ty tu jesteś, czy ci nie ma?
Dwuletnie, dwumiesięczne zrozumiałam. No ale dwuletnie też, no. Nie wiem, ja nie targa, nie, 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 nie jestem za targaniem dziecka, no ale dobra. Kto co woli, to już jakby decyzja indywidualna. No ja bym nie targała. No, także ty jesteś za tym, że zachował się jak dupek, czy nie?
Ciężko jest powiedzieć. Ja myślę, że oni to oboje są takie, wiesz, takie e, dwa, dwa kargule i pawlaki, tylko że rodzeństwo, nie?
<laughs>
I sześćdziesiąt lat młodsze.
Tak, i dokręcić śrubkę tylko wtedy, kiedy mogę temu drugiemu.
Tak, myślę, że no, no, no słabo wyszło, bo w ogóle bez sensu, wiesz, bo oni się tam poprztykali i teraz no ich rodzice pewnie płaczą, no ale dobra. E, myślę, że po prostu ruszymy dalej. Już w ogóle też machnęłam ręką i taka, a! E, czy ja przesadziłam? Bo powiedziałam mężowi, że pojadę sama do hotelu, jeśli będzie chciał urządzać imprezę sylwestrową. Ja i mój mąż jesteśmy po czterdziestce. Mamy dość duży dom, więc łatwo jest u nas organizować spotkania. Poza tym mój mąż uwielbia przyjmować gości. Oto piekło, przez które przeszłam w ciągu ostatnich czterech dni. W piątek nasza córka miała swoje Friendsmas, święta z przyjaciółmi. Nie było dużo osób, ale ośmioro podpitych winem dziewiętnasto-dwudziestolatków robi hałas jak jakieś czterdzieści osób. Sobota. E, ważna informacja tutaj, e, rodzice mojego męża są po rozwodzie. Czyli tak, sobota, Boże Narodzenie z rodziną teścia. To duża rodzina i lubią pić. Były rozlane na napoje, dzieci zaliczające wpadki i kilku awanturujących się wujków, cioć i kuzynów. Boże, brzmi jak jakieś wielkie polskie wesele, a nie <laughs> Wigilia, ale dobra.
I jeszcze prosiaka brakuje na stole.
Poczekaj, mo-, może był, nie? E, nawet nie gotowaliśmy, bo było około trzydziestu osób. Zamówiliśmy catering, ale sprzątanie i tak było ogromną robotą. Wigilia. Kiedy w końcu posprzątaliśmy dom, musieliśmy szykować święta z rodziną teściowej. To mniejsza i spokojniejsza grupa, ale wszystko gotowaliśmy sami. Ryby, mięsa, sałatki, ciasta. Gotowanie trwało wieczność. Było też sporo małych dzieci, bo przyszli kuzyni męża z maluchami. Pierwszy dzień świąt. Przyszła moja rodzina. I znowu gotowaliśmy. To mniejsza grupa, moi rodzice, mój brat i jego rodzina. Ale i tak wszystko było na naszej głowie. Jestem kompletnie wykończona. Mam ochotę zapaść w sen zimowy na miesiąc. Dziś rano mój mąż powiedział, że może zrobilibyśmy Sylwestra dla sąsiadów, ta, takich, z którymi zwykle się spotykamy. Powiedziałam mu wprost, że jeśli się na to uprze, to pojadę do hotelu i nie wrócę, dopóki dom nie będzie posprzątany. On uważa, że przesadzam i że to nie było aż tak dużo pracy, ale naprawdę było. Wiem, że on lubi przyjmować gości bardziej niż ja i nie chce wyjść na marudę, ale ja naprawdę mam już dość. Czy przesadzam?
Też bym chciała jechać do hotelu. <laughs> I to sama.
Bez nikogo, także w ogóle przesadza. Niech jedzie, niech się bawi świetnie, sama w swoim towarzystwie i niech obsługa hotelowa po niej posprząta. Tak jak ona sprząta po całej rodzinie. Po prostu uważam, że jej się to należy. Fajnie, że mają taką otwartą chatę, że mają często gości, bo to jest bardzo fajne. Natomiast ja szczerze, jak robię jakąś imprezę, a robię to rzadko, ja nie lubię tego sprzątania. Ja mam wrażenie, że ja sprzątam przez trzy kolejne dni, bo ciągle gdzieś coś znajduję, że wiesz, tych zmywarek tam trzeba napakować i no i w ogóle jakby ja jestem gościnną osobą, więc zawsze staram się, żeby tą, te osoby po prostu się dobrze czuły w tym moim domu i nadskakuję e, staropolskim <laughs> zwyczajem. No, to też nie jest do końca super, ale tak, no niech jedzie, no co, no nie, nie przesadziła, a ojciec niech sobie zrobi imprezę, posprząta i będzie każdy zadowolony. Sąsiedzi pewnie nawet nie zobaczą, że matki w domu nie było, <laughs> jak tak lubią imprezować.
No wiesz co, w ogóle tak z takimi imprezami to, to nawet nie tyle sprzątanie przed imprezą, e, w sensie po imprezie, ale właśnie to sprzątanie przed. No bo wiadomo, tak jak mówisz, no zapraszasz gości, chcesz, żeby się dobrze czuli. No to ekstra przyszorujesz tą łazienkę, tak? Ekstra przyszorujesz tą kuchnię, gdzie przy tych wszystkich przygotowaniach, no i wiadomo, po staropolsku trzeba pomyć okno i wyprać firanki, tak? No to już w ogóle jest. E, ale no to jest tak, ja mam takie wrażenie, że jak zapraszasz sporo gości, to po prostu kilka dni przed sprzątasz, gotujesz, przygotowujesz. Nawet jeżeli, nie wiem, nie, ona tam nie gotowała na tą jedną imprezę, to przecież tyle dni pod rząd gdzieś tam gotowała, przygotowywała jakieś jedzenie, tak? Wiesz, no potem sprzątanie na ten każdy dzień i po tym każdym dniu. To jest, to jest w ogóle za dużo. Ja się w ogóle nie dziwię, że ona chce tylko pojechać, wiesz, na tą, na te kilka dni. E, fakt, że wspomniała, że chciałaby zapaść zimowy sen na miesiąc, <laughs> ale e, tak, myślę, że jej się należy i to na dodatek hotel spa i jeszcze, e, jeszcze żeby stary do niej nie dzwonił przypadkiem, nie? No. <laughs> To, to jej się mega należy, myślę. Zdecydowanie.
Tak, gdzie schowała przyprawę albo, wiesz, dodatkową butelkę wina.
Mm. No, nie jedną.
Ale w ogóle ta perspektywa, tak.
<laughs> Okej, następna historia.
No dobra, ale tak, czy przesada, czy nie przesada?
Aha, bo ja myślałam, że my już tu zadecydowaliśmy, że oczywiście, że nie przesadza, że jej się należy.
Nie przesada.
Masaż stóp i to jeszcze przez profesjonalistę, a nie przypadkiem przez jakiegoś tam sąsiada czy coś.
Dobra. No.
No.
Sąsiad masujący stopy na Sylwestrze mojej starej.
Jeszcze, wiesz, przez takie, przez takie lajkrowe rajstopy z takim <laughs> brązowym.
Gada kolor opalony. Tak.
Tak.
No ty też jesteś za tym, żeby sobie pojechała, nie?
No jasne, ja bym pojechała.
Ja ją w ogóle zapraszam tutaj, jak ona tak lubi.
Ja jadę.
Jak ona tak lubi sprzątać, to ja ją zapraszam, nie? A jak pójdę do pracy, to ona się tutaj może robić sobie spa ile chce.
Ja jadę, ja jadę.
E, Okej, kolejna historia. Czy przesadzam, bo nie chcę spędzić Sylwestra z rodziną? Jestem na ostatnim roku studiów. Mieszkam w szeregowcu, czterdzieści pięć minut drogi od mojej rodziny, razem z trójką przyjaciół. I planowaliśmy razem spędzić Sylwestra, żeby wspólnie powitać Nowy Rok. Dzisiaj powiedziałam o tym rodzinie i moja mama bardzo się zdenerwowała. Dla kontekstu, mam dwadzieścia dwa lata. Przez pierwsze dwadzieścia jeden lat mojego życia zawsze spędzałam Sylwestra z rodziną. Kupowaliśmy mnóstwo przekąsek w markecie, oglądaliśmy występy muzyków, a potem odliczanie do północy. Czyli Sylwester z jedną albo drugą stacją.
Jeden.
Um, nigdy nie mogłam świętować Sylwestra z przyjaciółmi, bo mama mi na to nie pozwalała. Teraz, kiedy mieszkam na swoim, byłam podekscytowana, że w końcu mogę przeżyć Sylwestra z przyjaciółmi. Moja mama powiedziała jednak, że jest bardzo zraniona, zdenerwowana, bo wybieram przyjaciół zamiast rodziny, a rodzina powinna być zawsze na pierwszym miejscu. Nazwała mnie egoistką i powiedziała, że muszę przestać myśleć tylko o sobie. Próbowała zaproponować, żebym zjadła kolację z przyjaciółmi, a potem przyjechała i spędziła resztę wieczoru z rodziną. Ale ja postawiłam sprawę jasno i powiedziałam, że cały sens polega na tym, że chcę spędzić całego Sylwestra z przyjaciółmi. Nie spodziewałam się, że moi rodzice będą aż tak zdenerwowani. Czy przesadzam, bo nie spędzam Sylwestra z rodziną?
Lubić w złocie, ona ma dwadzieścia jeden lat. Jak ja miałam trzynaście czy czternaście, to spędzałam czas z koleżanką, czy tam ze znajomymi ode mnie po prostu. Robiliśmy sobie imprezki i jakieś rzeczy z bibuły. No potem byliśmy starsi, to wiadomo, te imprezy wyglądały inaczej. No ale nie, że e, mając dwadzieścia jeden lat, e, nie z własnego wyboru, mam spędzać wieczór z panem Zenonem. Jakby trochę nie, nie tędy droga, nie? No ona ma dwadzieścia jeden lat i niech odetnie pępowinę tej dziewczynie i przestanie jej robić krzywdę. No dziwna w ogóle akcja. Znaczy fajnie, że, że tam spędzali rodzinnie. Niektórzy lubią, ale nie, mi się to nie podoba.
Ale właśnie chodzi o to, że jeżeli na przykład ktoś chce spędzać czas rodzinnie, to każda strona musi chcieć spędzać ten czas rodzinnie. Bo jest wiele osób.
Ale matka kazała.
No, <laughs> nie, że matka kazała. Właśnie. Tak jak mówisz, czas odciąć pępowinę, bo w ogóle Jest to mega słabe, zwłaszcza w tej sytuacji, że e, no spędzili całe święta razem, ten cały tam okres świąteczny, czyli za, zakładam, że e, ona też była gdzieś tam przy tych przygotowaniach, czyli nie tylko, że od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego, tylko pewnie tydzień przed i tydzień po i tydzień pomiędzy. E, a poza tym to nie jest tak, że ona jest na tych studiach na drugim krańcu Polski. Ona powiedziała, że jest czterdzieści pięć minut samochodem. To tak naprawdę może nawet być to samo miasto. Więc e, podejrzewam, że widują się dosyć często, że no nie ma takiej potrzeby i że matka powinna dać żyć córce. E, mm, no bo słabo, nie? Bardzo słabo.
Swoim życiem, nie?
No.
Tak naprawdę mając dwadzieścia jeden lat, to ona jest samodzielna, decyduje sama za siebie. Nawet jak jest nastolatką, no to przecież wiesz, no nie wiem jak ty, ale no mnie jakoś rodzice nie trzymali specjalnie, że nie mogłam wychodzić i że musiałam z nimi oglądać. Były sylwestra, które z nimi spędzałam, no ale też były takie, że jak ktoś robił jakąś imprezę, no to byłam pierwsza, nie? Mama mi robiła jedzenie, żebym mogła po prostu zabrać do znajomych i żebyśmy się dobrze bawili, więc no takie trochę słabe, no takie jakby zabranianie tych relacji międzyludzkich i przywiązywanie, no to jest e, takie, może mieć obrzydzenie do tej matki potem, że wiesz, że to są jej najlepsze lata życia.
Mhm.
No kiedy, jak ma nie teraz, jak ma dwadzieścia jeden lat, korzystać z życia i posmakować tego życia, nie? No, jest to dziwne. Rozumiem, że jakby to była Wigilia i wyszłaby po godzinie z kolacji, no ale to jest Sylwester, no każdy spędza jak chce.
Właśnie, tym bardziej, że ona nie chce już spędzać go właśnie z rodziną. Ale też y, wydaje mi się, że to może też gdzieś tam zaburzyć e, jakieś takie relacje tej córki na, na taką przyszłość za parę lat, wiesz, no to jest taki teraz ostatni dzwonek tak naprawdę, m, nie że ostatni dzwonek, ale no to jest gdzieś tam ten wiek, gdzie ludzie mm, cały czas jeszcze zawierają jakieś nowe przyjaźnie, e, nie wiem, poznają ludzi, z którymi później gdzieś tam może będą pracować, e, wiesz, no jest na studiach, gdzieś tam no musi zacząć planować sobie swoją przyszłość, no nie zaplanuje jej z kanapy przed telewizorem raczej, nie? No się, no można by, ale myślę, że tak jest trudniej po prostu.
No tak, to prawda.
Poza tym,
Szczególnie, że właśnie tak jak mówisz, te, te relacje, nie?
Mhm. No.
Że jakby paczkę tworzysz, y, otaczasz się jakimiś tam konkretnymi ludźmi, znajomymi.
No poza tym, no, ja nie wiem, to mama w ogóle o co jej chodzi, że ona jest zazdrosna o tą relację, która ta córka ma z przyjaciółmi? Nie wiem. Też trochę dziwna sytuacja. Bo
Trochę takie toksyczne.
trochę?
<laughs>
Myślę, że bardziej niż trochę. Myślę, że bardziej niż trochę.
Ale wiesz co, kiedyś na kempingu poznałam taką rodzinę, że te dzieci, że jakby dzieci biegały sobie każdy, no, no nawet nie wiem, moje dziecko biega sobie z koleżanką i jakby ja sobie z koleżanką, ja jakby tego nie kwestionuję, tylko jej, wiadomo, pilnuję ją.
Mhm. No.
Natomiast było tak, była taka dwójka nastolatków i ci rodzice tak te dzieci, że te dzieci siedziały, na przykład był wieczór, więc dorośli zazwyczaj sobie tam grillują, piwkują i tak dalej, no a te dzieci poznają inne dzieci czy tam nastolatków i spędzają wspólnie czas. A te dzieci z tymi rodzicami w takiej komunie byli, co i jakby normalna rodzina, bardzo kochająca się, te dzieci też takie kulturalne, fajne, ale trochę mi było żal, że tak właśnie nie wychodziły na zewnątrz, nie do innych, że no nie wiem, nie pobawiły się, nie pobroiły, nie zrobiły wspólnego ogniska, nie posiedzieli sobie nad jeziorem. I to tak mi się też takie zaga- zagarnianie tej córki przez tą matkę, to takie, no zobaczymy, jaka ja będę.
No, to jest e, ciekawe, ciekawe. E, Wiesz, ja uważam, że matka powinna się cieszyć, że po tych dwudziestu paru latach posiadania dzieci w domu cały czas, no też niech sobie odetchnie, niech wiesz, niech zasmakuje sobie życia, a nie, wiesz, tylko trzyma wszystkich na kanapie i każe im jeść jakieś rzeczy z supermarketu, bez sensu. No. No.
Tak jest.
Dobrze, no.
Niech jak nasza poprzedniczka wyjedzie sobie na noc do hotelu.
Dokładnie, dokładnie.
Będzie zadowolony.
Mogą, może nawet ja razem pojadą. O, można i tak.
Może razem.
<laughs> Można i tak.
Można jedzie spacer.
<laughs> Dobra, to e, tak, no to co? No to młoda nie przesadza. Niech idzie i żyje swoim życiem. Tak. I niech jej się dobrze wiedzie.
Dokładnie. Nie bawić się.
E, I niech wszystkim się wiedzie w nowym roku, bo to była już nasza ostatnia historia.
Nie.
E, także, e, kochani, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że będziemy się widywali często w nowym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. E, no i co? Wszystkiego dobrego.
A ja bym chciała jeszcze podziękować Wam za te półtorej miesiąca z nami i mam nadzieję, że ten, te półtora miesiąca w dwa tysiące dwudziestym piątym będzie świetnym startem na e, śmieszne historie, poważne historie, smutne historie na dwa tysiące dwudziesty szósty. E, I życzę Wam, żeby Wasze marzenia się spełniły. Ale nie zapomnijcie też zostawić lajka i subskrybować nasz kanał. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Zdrówka.